Dzień dobry bardzo. Witam Państwa w ten prawie wiosenny poranek. Pogoda jak na mnie, powiedziałbym, taka bardzo standardowa, ale cieszę się, że chociaż nie pada deszcz. Pojechałem dzisiaj w Beskid Śląski. Mamy taką okazję, bo Marian ma prawie że 18 urodziny. No i przy tej okazji pojechaliśmy sobie na ognisko, pobiwakujemy. Ja też sobie w moim aucie chcę przetestować parę patentów, żeby się przygotować dobrze na tegoroczne wyprawy. No i posiedzimy, poogniskujemy, coś tam pogotujemy, pogadamy i złapiemy trochę resetu od codzienności. Marian ma dzisiaj 18 urodziny i z tej okazji postanowił się trochę narąbać. <laughs> Tak jak mówiłem, Marian ma urodziny i z tej okazji robi sobie na śniadanie wegański tort. O, bezglutenowy.
Bezglutenowy.
Dobre to?
Tłuste. Tłusto jest.
Tłuste i ostre będzie, mówisz.
A ba. Lubię ostre rzeczy. Noże, siekiery, piły
I sos.
i sos.
Przy okazji tego wyjazdu razem z Marianem chcę sobie przetestować kilka różnych sprzętów. Ja między innymi tak pod kątem włączenia nowego rodzaju ujęć i nowej jakości w moich superprodukcjach filmowych pożyczyłem od mojego kumpla Maćka takiego małego drona. O, to jest DJI Neo. I co w nim jest fajnego, że nie wymaga sterowania takiego z kontrolera albo z telefonu, bo on ma takie kilka predefiniowanych trybów do robienia krótkich ujęć. Na przykład może wystartować, śledzić twarz, może odlecieć do góry, wrócić, zrobić 360 obrót wokół celu. No ale oczywiście też da się nim sterować. Jest bardzo malutki, jak widać, lekki. No i zobaczymy. Zaraz zrobię parę ujęć, wrzucę je do filmu i się zastanawiam. Maciek chce go sprzedać, także może wynegocjujemy jakąś dobrą cenę. Teraz będziemy z Marianem testować różne tryby pracy. Pierwszy to jest taki, który podąża za twarzą operatora. Teraz się zafiksował na Marianie. I jak widać, całkiem sprawnie go śledzi.
Parę lat temu w moim poprzednim aucie zrobiłem sobie takie zabudowane na stałe, szybko rozkładane łóżko, bo jak gdzieś jadę sam na jakiś wypad krótki, to śpię w aucie. Jak jadę większą ekipą albo z rodziną, to zakładam namiot dachowy. Ale tym razem jestem sam i zamiast spać w namiocie, to sobie śpię w moim terenowym kamperze. Łóżko testuję od jakiegoś czasu. Nie jest może idealne, ale póki co sprawdza się dobrze. Trochę mam już pomysłów na jego modyfikację, ale jeszcze nie do końca wiem, jak to rozwiązać. Łóżko ma tę zaletę, że jest cały czas otwarte i normalnie mogę sobie jeździć autem, zatrzymać się gdzieś i wskakiwać do środka do spania. Jest to tak rozwiązane, że mogę sobie usiąść, coś tutaj porobić, mogę się położyć. Tutaj, jak widać, jest wlot ciepłego powietrza. W zeszłym roku sobie ogarnąłem ogrzewanie postojowe. Nie zabudowywałem go na stałe w aucie, bo chciałem mieć możliwość przerzucenia go do drugiego auta albo do ogrzania, nie wiem, garażu. Wygląda to tak, że sobie stawiam ten piecyk pod autem. Dokupiłem dłuższą rurę. Zrobiłem taką prowizoryczną kartonową przelotkę. Jak wiadomo, prowizorka działa najdłużej. Ta ma już prawie rok, ale coś czuję, że po tym wypadzie będziemy trzeba wymienić. Coś tutaj wymyślę. To jest profesjonalny offroadowy dystans, żeby rura nie dzwoniła o karoserię. <coughs> Piecyk podłączam do akumulatora. Kable sobie przepuszczam tutaj. Dorobiłem sobie krokodylki. Wpinam się w akumulator. Ja mam dwa akumulatory i spokojnie weekend czy nawet 4 dni to ogrzewanie może działać i nie ma problemu z rozruchem na drugi dzień.
Tak to wygląda z tyłu, także jak widać mam przestrzeń do spania. Tutaj przestrzeń taką bagażową. Nawet kiedyś sobie tutaj, nie wychodząc z auta, gotowałem coś. Tu jest moja przewoźna kuchnia. Jak widać garnki, czajnik, duża butla, mała butla, bo mam też taką małą kuchenkę, bo jak gdzieś staję tylko na kawę, to nie rozkładam całego sprzętu. O. No i co? No i sprawdza się to bardzo dobrze. Muszę sobie tylko zoptymalizować to łóżko, bo jest z tamtej strony trochę za wąskie. Mam już pomysł, ale jeszcze nie mam materiałów i czasu, żeby się tym zająć. Ale ja lubię sobie podłubać przy aucie, jak widać, coś tam pokombinować i znaleźć rozwiązanie. Zawsze lubiłem oglądać Roberta Makłowicza, jak gotował jakieś fajne potrawy w ciekawych miejscach, wplatając to oczywiście historyczne ciekawostki. Ja może nie jestem jak Robert Makłowicz, ale myślę, że miejsce mam całkiem niczego sobie na dzisiejsze śniadanko. A pogoda wyjątkowo dopisała. Także teraz na śniadanie wjeżdża owsianka z bananami i tajnym składnikiem, czyli masłem orzechowym. O, coś tu się wydarzyło. Do tego kawusia. O, nie widzieliście tego. Miałem to umyć. Kawusia. O, i za chwilę się położę, na chwilę się ogrzać, bo jak widać pogoda bardzo wiosenna. Trochę jest rzeźko. Ogrzeję się i pójdę na jakiś spacer w góry. Może być, co?
Wczoraj jechaliśmy tutaj w deszczu. Pogoda była taka, no, dla koneserów. A dzisiaj bielutko. Taka miła niespodzianka. Szedłem sobie na taki krótki spacer po okolicy i jestem zachwycony tym krajobrazem. Bardzo przyjemny. Jest chłodno, ale nie jakoś bardzo. No tak się przyjemnie spaceruje. Idę zobaczyć nad rzekę i <clears throat> wracam do obozu. W dzisiejszym odcinku będzie smażona papryka z cebulą. O. Na jakiejś dobrej oliwie. Z papryczkami. Z gyrosem roślinnym. I to wszystko, o, zapakuję we wrapy. Dobrze, dobrze. Tylko nagrywaj tak, żeby nie było widać, że mam brudne ręce.
Pachnie dobrze. Marcin, tyle czy więcej? O, proszę bardzo. Teraz dla Mariana. Dobre i ciepłe.
Dzień dobry bardzo. Wyspałem się dzisiaj całkiem dobrze. To ogrzewanie postojowe naprawdę robi robotę. O, leci cieplutkie powietrze. W aucie tak ciepło, że leżałem sobie wczoraj wieczorem na śpiworze. Nawet nie wchodziłem do środka. No, a na zewnątrz pogoda bardzo taka wiosenna. Pakuję się już do wyjazdu i sprawdziłem teraz piecyk. Grzałem w piątek wieczorem, w sobotę rano, w sobotę kilka razy w trakcie dnia, w sobotę wieczór i dzisiaj w niedzielę rano. I przez ten czas piec był ustawiony na jedynkę, czyli najniższy stopień grzania. W zupełności wystarczało to, żeby zagrzać wnętrze auta. Zeszło 2 litry paliwa, a piecyk był zalany do pełna. Tam wchodzi 5 litrów paliwa. A akumulator w samochodzie miał 2,7 V, przepraszam, 12,7. A teraz ma 12,4. Także spadek nie jest jakiś znaczący, auto bez problemu odpali. Myślę, że jak na taki czas grzania i warunki jest to bardzo dobry wynik. Jestem zadowolony z tego piecyka i fajnie się sprawdza. Idę sobie zalać owsiankę, kawkę, wciągnę ciepłe śniadanko i powoli będę się pakował, bo już trzeba wracać do domu. Fajny weekend, zresetowana głowa, trochę udało się odpocząć, chociaż wymarzłem. No i co? Do zobaczenia.